Cześć, z tej strony Rafał. Ostatnio poznaliśmy typy prymitywne, dzisiaj zajmiemy się ich odpowiednikami obiektowymi. Pochylimy się nad autoboxing, autoboxingiem i unboxingiem. Zapraszam. A więc zacznijmy od zdefiniowania sobie zmiennej typu int, jakieś x jeden, e, równa się tam dwadzieścia e, i to już znamy. To teraz e, wyobraźmy sobie, że każdy typ prymitywny, jak na przykład int, ma w sobie tak zwany obiektowy odpowiednik. Czyli w przypadku inta to będzie integer. Widzimy, że Java podpowiada różne klasy, to są klasy, tak jak string jest klasą. Yy, To chodzi nam właśnie o ten pierwszy integer. X dwa równa się piętnaście. Co widzimy? Tak samo y, deklarujemy, y, przypisujemy wartość, czyli piętnaście przypisujemy do zmiennej typu integer x dwa. I tutaj nastąpił ten wyraz y, autoboxing, ponieważ <clears throat> domyślnie piętnaście jest pojedynczą wartością, jest po prostu intem. A żeby to przypisać do <clears throat> typu obiektowego, typu integer, to musi Java to owrapować sobie w cały obiekt i wówczas już e, spokojnie może przypisać do zmiennej typu integer. E, Dla nas, dla programistów, to po prostu to się dzieje pod spodem e, automatycznie, więc nie musimy nawet tutaj myśleć nad tym, czy to jest dobrze zrobione, czy nie, tak po prostu się dzieje. Tak samo w drugą stronę. Możemy zadeklarować zmienną x trzy i do niej przypisać zmienną typu integer. Nie ma najmniejszego problemu. I tak samo możemy yy, wyświetlić. Co możemy wyświetlić? Na przykład x jeden plus x dwa równa się, pamiętamy, żeby w nawiasach, x jeden plus x dwa i na końcu średnik. Prawy przycisk myszy, run. X jeden plus x dwa równa się trzydzieści pięć, wszystko jak najbardziej się zgadza. Po co nam więc klasa integer? Po co nam drugi typ do tego samego? Otóż y, okaże się w przyszłości, że nie zawsze typy prymitywne może, mogą być użyte przez nas i wówczas potrzebujemy ich obiektowych odpowiedników. E, również może być e, sensowne, przydatne używanie tak zwanych metod. Tak zwanych metod akurat klasy integer. W jaki sposób? Napiszmy sobie integer, utwórzmy nową zmienną typu integer, x cztery równa się i duże znowu integer, czyli nazwa klasy, i po tej nazwie klasy wcisniemy kropkę. Pojawiła nam się lista dostępnych możliwości. Są to tak zwane metody klasy integer. Zobaczmy sobie, jakie tutaj yy, między innymi oferuje nam klasa integer. Max, value of. Yy, jeżeli weźmiemy jakąkolwiek z tych yy, metod, tutaj powiedzmy wprowadzimy stringa dwadzieścia trzy, to możemy przy najechaniu na kursorem na nazwę metody bądź na kliknięciu Ctrl plus Q wyskoczy nam dokumentacja w IntelliJ. Dokumentacja, czyli opis, co dana metoda robi. Jak ją czytać, ponieważ tutaj jest dużo, jest dużo treści. No tutaj jest, tutaj jest główny opis, parametry, które się wprowadza, co metoda zwraca, czyli co będzie po lewej stronie. Throws, to zaraz sobie też pokażemy przykład. Właściwie najważniejszy jest params i returns. Więc co to robi ta metoda value of? Jeszcze raz sobie zobaczymy. Returns an integer object, więc integer object, holding the value of the specified string. Czyli jeżeli tutaj wprowadziłem dwadzieścia trzy, ale tekstowo, jest to w tym momencie tutaj jest informacja, że to jest dwa, trzy. Po prostu te dwa znaki po kolei. Yy, a ta metoda sprawi, że nagle to będzie już nie tekstowa reprezentacja, tylko liczba. Możemy to zobaczyć poprzez utworzenie nowej zmiennej typu integer, na przykład x pięć równa się x jeden plus x cztery. I tutaj możemy wyświetlić wartość x pięć. Jeżeli to odpalimy, <clears throat> widzimy, że faktycznie dodał czterdzieści trzy, bo dwadzieścia plus dwadzieścia trzy. Yy, skoro to jest string, to w stringu możemy wpisać cokolwiek. Na przykład przecinek. Yy, czy w tym wypadku powinien to zamienić na inta? No nie jest to liczba całkowita, także jeżeli to uruchomimy z liczbą na przykład przecinkową, Dostaniemy tak zwany exception i czerwony stack trace. Stack trace to jest wypisany na konsolę, na przykład wypisany na konsolę, nie musi być, ale w ogólności wypisany na konsolę stos kolejnych wywołań metod, czyli widzimy, że zaczyna się od add, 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 add. To, co nas interesuje na początku przygody z programowaniem w prostych klasach, to ten początkowy, ostatni tutaj, ostatnia linijka, kiedy najedziemy myszką i klikniemy, pokaże się, podświetli nam linijkę, w której doszło do tak zwanego rzucenia exceptiona, czyli wyjątku. Wyjątki sobie omówimy później. Na razie chciałbym tylko, żeby, żeby nie przeraziło Was, jeżeli przypadkiem dostaniecie czerwony stack trace na konsolę. Po prostu oznacza to, że jest jakaś wyjątkowa, nieprzewidziana sytuacja i widocznie coś zrobiliście źle. Na przykład tutaj podałem dwadzieścia trzy kropka trzy, czyli liczbę z przecinkiem, jako, jako liczbę całkowitą. Więc powracam do tego i przy ponownym uruchomieniu już ten błąd nie występuje. Jak już jesteśmy przy intach, to sprawdźmy, co się stanie, jak utworzymy sobie int, inta x sześć i stworzymy go poprzez podzielenie jednego inta przez drugiego inta. Na przykład x jeden przez x dwa i średnik. Z matematyki byśmy obliczyli, że to jest dwadzieścia przez piętnaście, czyli cztery trzecie. No dobrze, tylko czy yy, tworząc inty faktycznie taki wynik nam wyjdzie? Jeżeli to uruchomimy, no nie wyszedł, wyszła czysta jedynka, ponieważ tak jak powiedzieliśmy sobie już na poprzednim filmie, int przechowuje wartości całkowite. Czyli jeżeli yy, podzielimy dwadzieścia przez piętnaście, oczywiście wyjdzie nam yy, cztery trzecie, ale, czyli jeden i jedna trzecia, ale jeżeli to sprowadzimy do inta, to obetnie nam w ogóle liczbę, liczbę całkowitą. Nawet nie zaokrągli, tylko obetnie. Jeżeli tutaj damy dwadzieścia dziewięć, czyli prawie trzydzieści, ktoś by mógł pomyśleć, że zaokrągli do, do dwóch. Nie, w ogóle obcina część po przecinku. Także yy, błędu kompilacji nie ma, natomiast Java po kryjomu to sobie ucina.
Jeżeli chcemy, nie chcemy tracić informacji, to po prostu zadeklarujmy wynik tego dzielenia jako typ double. I wówczas wszystko będzie już jak należy. No właśnie, jednak nie jak należy, ponieważ nadal wynik jest jeden kropka zero. Tak naprawdę do wyniku tego, który został zinterpretowany jako int, czyli odrzucona część po przecinku, zostało dorzucone teraz, dopiero po tym wszystkim, zostały dołożone te miejsca po przecinku. Dlatego musimy te inty x jeden oraz x dwa jeszcze przed podzieleniem zamienić na double. W ten sposób, pisząc w nawiasach typ przed zmienną, jest to tak zwane rzutowanie, czyli robimy kastowanie, rzutowanie, po angielsku cast. Natomiast bliżej co do rzutowania zajmiemy się, przyjrzymy się dopiero przy obiektowości. Teraz miejmy w głowie, że jeżeli chcemy zmienną typu int potraktować jako double, to musimy zrobić to w ten sposób. I teraz już powinien nam program zadziałać poprawnie. Tak, prawie dwa. Jest tyle miejsc, ile wynosi precyzja double'a. Jeżeli zamienimy na float, tak, policzmy sobie. Tutaj mamy, że to jest szesnaście znaków tutaj. Przy floacie przy floacie widzimy, że jest to siedem znaków. W tym wypadku po przecinku. Także yy, robiąc różne operacje arytmetyczne, yy, uważajmy na na przykład dzielenie intów, ponieważ mogą wyjść różne dziwne, po prostu niepoprawne wyniki. A kiedy trzeba, używajmy doubli. Dzięki.